Hej, elo, boom, boom. Musi być synchronizacja. Elo, jestem Raszki. I dzisiaj gramy sobie na Blitz SG. No i w ogóle na Blitz SG jest super fajnie. I żeby nie było, że nic nie nagrywam, to trzeba coś nagrać. Nie no, zbliża się 100 subskrypcji, więc trzeba coś z głosem nagrać. Bo tak ciągle te parkury to nie pasi, nie? <clears throat> Jestem w ogóle chory, więc sorry jak coś za mój głos. Wow. Patrzcie. Nowe buty. Te? Czy te? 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 Te. Te. Dobra, jest git. Mamy sobie... Nie, nie mamy hełm. To czekamy, skampimy się za Agą. Cześć, sojusz. Sojusz. Sojusz, okej? Sojusz. O, dała mi rybę, bardzo fajnie. Dziękuję ci za rybę. Ale będę musiał cię zabić. Ojej, oj, ojej, no chodź tu. O, dziękuję za itemki. O, jeszcze ty. No chodź. No, ogólnie to może być bardzo udana gra. Co? Oni we dwóch na mnie. No chodź tu. Ciebie. Bum. I chodź jeszcze ty, o kurwa. Ogólnie się grywa z... O ja pierdolę. Patrzcie, umrę. O kurwa. Dobra. To widzimy się na kolejnej arence. Dobra, druga arenka się powoli zaczyna, więc... No więc będzie siema, siema, elo, elo. O i macie mojego Skype'a w opisie. Będę robił coś takiego jak granie z widzami, więc też może być sympatycznie. I mam nadzieję, że coś dobrego sobie weźmiemy, ale mamy tylko arbuziki. O lol, lagi. Dobra, nie znam, ogólnie nie grałem tutaj bardzo, bardzo dużo. Nie grałem praktycznie w ogóle w Blitz SG, znaczy grałem tam z kolegami nieraz. A tak to nie znam tych mapek, to kojarzę, ale... No, ale nie znam tu, gdzie są skrzynki, więc nie wymagajcie ode mnie, że ja będę znał wszystkie mapy, bo ja tutaj nie gram w ogóle. Dobra, ja chcę arbuza. Chcę arbuza, jeszcze więcej chcę. Dobra, zaraz dostaniemy itemki jakieś.
O kurwa, ktoś mnie bije. Ja pierdolę. Spierdalaj tam. Rozpierdolę go z łuku. A kurwa. O kurwa. Ja pierdolę. Oj. Dobra. No to nie było zbyt fajna arenka. Mam na razie tylko 5 minut chyba nagrania. Więc widzimy się na kolejnej arence. Dobra, moi drodzy, trzecia arenka już się rozpoczyna. No i siema V3, siema trzeci raz. Teraz to wygramy, ja wam to mówię, teraz ja to wygram. Tylko żeby się na mnie nie rzucili z masówą. Opisałem, że nagrywam. Bum, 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 ja chcę coś. Dobra, mam spodnie. Zaraz dostaniemy itemki niedługo, chyba za minutę. Ja ogólnie nie wiem, czy mówiłem, ale jestem chory, ale chyba mówiłem. Więc może być mnie strasznie dziwnie słychać. O kurwa, tam są skrzynki, to tam do tego typa pójdziemy. O kurwa, ale tu jest ich dużo. To ja nie chcę tylu typa mieć na karku. O, i to jest chyba ostatnia ręka, więc wam powiem. Jeżeli chcecie więcej filmów z głosem, to piszcie w komentarzach. To ja będę starał się nagrywać tych filmów więcej. I czekamy na itemki. Może tu będzie jakaś skrzynka. Ja ogólnie tych map nie znam. Tak jak mówiłem na poprzedniej arenie, bo ja tu mało gram. Tu może być skrzynka, bo to podejrzanie wygląda. Będzie skrzynka? Nie, jest. Wow. O, wow. Mamy nawet ryby. I mamy mieczyk, ale to z klasy już jest. Dobra, zjemy sobie. I tutaj coś... Tak, jest domek, jest domek, to tutaj sobie pójdziemy. I tutaj będzie skrzynka. Tak, ja przepowiadam przyszłość. I ogólnie jutro, jutro mam unbana w CS-ie, więc może nagram miksa. To jest złote? Czy jakie? A to chuj to obojętnie.
Wow, wow, wow. Czy tu ja też? Nie. Ty, tu parkour jest? Tu jest parkour. Lol, cofło mnie. Tu raczej chyba nic nie ma. Ale może być w domku. Sobie wejdziemy. Dzień dobry. O, mówiłem, mówiłem. Tutaj jaki to jest wooden i wooden. A ten mi się wydaje ciemniejszy jakiś. Dobra, weźmiemy sobie wszystko oczywiście. Mamy strzały, mamy strzały, to będziemy się bronić. Bronić. Będziemy się... Wow. No po co nam węgiel? O luju. Ale ten mieczyk jest lepszy, bo ten jest trochę zużyty. No wow, co mnie tak cofa? Ej. Dobra, mamy jedzonko. Sobie pójdziemy na ludzi, nie? Szukamy ludziuch. Kurwa, cofa wszystko. No sorry za moje bluźnierstwa, ale tak. O, klasztor. Znaczy nie wiem, co to jest, ale wygląda jak klasztor. No i cofa. Bardzo cofa. O, może teraz nie będzie cofać, bo czasem słyszałem, że się jak się buguje, nie w ogóle. Nie ma tu żadnego niku? Aha, dobra. Wow, enchant! Ale ja nie mam levela. Ile jest typa? No, całkiem sporo. Jakby się ich wszystkich wybiło, to by było całkiem nieźle. O, wow, widzę skrzynkę. O, widzę typa, widzę typa, idziemy go zabić. Mówię wam, ja go zabiję. Ja go tak zniszczę doszczętnie, że on będzie srał. Będzie kurde no. Był w tym domku, czyli tą skrzynkę zapewne wziął. Tak, po cichaczu już. Listar. Cześć, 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 cześć. Tu się wchodzi do góry, dobra, to idziemy. On pewnie mnie zobaczył i na shifcie sobie stoi. To skrzynka tu była. A on jej pewnie nie wziął. O chuj. Kurde no, żeż musiałem spaść. Ej, no ja chcę go zabić. Gdzie on jest?
Wanted. Frigger Daddy. Ej, to mogło być... O, siema, siema. Sojusz, sojusz. Ziomek, sojusz. Sojusz, sojusz. Czekajcie, ja sobie zjem i potem go zaciupię. Sojusz, sojusz. Dziękuję. Do widzenia. Miał on hełm? Nie miał hełmu. Ale tam jest typek, tam jest typek. Zjem sobie chleba, zjem sobie chleba. Rzucę sobie potkę. O kurwa, dobra. Zabił mnie niestety. Kolejne arenki. Nie chce mi się nagrywać, więc... Uj, sorry. No i zostawcie lajka. No i to by było chyba na tyle. O, i jeżeli chcecie następny odcinek z kimś, to piszcie z kim. Ja postaram się nawiązać z nim kontakt i coś sobie nagramy. Teraz to szybko zmontuję i idę leżeć, bo mi niedobrze. Elo. Ja pierdolę. A kurwa.